Bitwa ta uchodziła w średniowieczu za jeden z najwspanialszych sukcesów oręża polskiego. Jej blask przygasł dopiero wraz z wiktorią odniesioną pod Grunwaldem. Pisano we współczesnych opracowaniach, przypominając o starciu pod Zawichostem w 1205 roku. Trudno w to uwierzyć, ale dziś mało kto pamięta tę krwawą łaźnię nad Wisłą, choć średniowieczni kronikarze przechowali jej legendę dla potomnych. Co doprowadziło do tak spektakularnej bitwy? Jak doszło do tego, że potężny ruski władca Roman Mścisławowicz, zwany Wielkim, poniósł klęskę na ziemiach swoich niedawnych sprzymierzeńców? Przyjrzyjmy się genezie konfliktu, przebiegowi walki i jej konsekwencjom, które na długo zaważyły na losach Polski i Rusi Halickiej. Zanim zaczniemy, to zapraszam do subskrybowania kanału, pozostawieniu łapki w górę i komentarza. Dziękuję i pozdrawiam. W 1205 roku doszło do wielkiego najazdu Rusinów na Małopolskę. Jego architektem był książę Roman Halicki, jeden z najwybitniejszych władców rozbitej Rusi przełomu XII i XIII wieku. Ten ambitny władca zasłynął wcześniej zwycięstwami nad koczowniczymi Połowcami i ekspansją. Oprócz Halicza i Włodzimierza Wołyńskiego opanował nawet Kijów. Późniejsze kroniki przypisywały mu wręcz tytuł samowładcy całej Rusi, twierdząc, że zwyciężył wszystkie pogańskie narody. Rzucał się na pogan jak lew i gubił ich jak krokodyl, jak pisze Grzegorz Kantecki. Podobno dzielny był jak tur. Ta legenda o niezwyciężonym Romanie oddaje, jak wielką sławą się cieszył. Ironią losu jest fakt, że jeszcze kilka lat wcześniej Roman był sojusznikiem piastowskich książąt Małopolski. Leszek Biały, młody książę sandomierski i krakowski, miał zaledwie 20 lat, a jego brat Konrad Mazowiecki jeszcze mniej. Obaj byli synami Kazimierza Sprawiedliwego. To właśnie Piastowie pomogli Romanowi objąć tron halicki. Leszek Biały jeszcze do niedawna był sojusznikiem Romana i pomógł mu w zdobyciu władzy, przypomina historyk Grzegorz Kantecki. Sojusz ten szybko jednak obrócił się w otwarty konflikt. Gdy tylko Roman umocnił swą władzę na Rusi, zapragnął niezależności od wpływów polskich, a nawet co gorsza, zamarzył o podporządkowaniu sobie zachodnich sąsiadów. Młodzi książęta małopolscy, dotychczasowi sprzymierzeńcy, stali się nagle przeszkodą dla jego imperialnych ambicji.
Co konkretnie skłoniło Romana do najazdu na Polskę w 1205 roku? Źródła nie dają jednoznacznej odpowiedzi. Kulisy wielkiej wyprawy budzą liczne wątpliwości, przyznają zgodnie badacze. Nie wiadomo, czy doszło do polskiej prowokacji, czy też ambitny książę ruski działał z własnej inicjatywy, pragnąc wykorzystać młodość i względną słabość Leszka i Konrada. Kroniki polskie i ruskie przedstawiają przebieg wydarzeń w sposób mętny i wzajemnie sprzeczny. Zaskakujące może być to, że o samej bitwie nie zachowała się żadna relacja spisana bezpośrednio po walce, ani nawet w tym samym pokoleniu. Jak zauważa Artur Foryt, najdokładniejszy opis obrony polskiej powstał dopiero u Jana Długosza, blisko 300 lat po fakcie. Historycy są więc zmuszeni rekonstruować przebieg kampanii z nielicznych wzmianek rocznikarskich i późniejszych kronik, oddzielając prawdę od legendy. Mimo tych niejasności, pewne kwestie nie ulegają wątpliwości. W pierwszej połowie 1205 roku Roman Mścisławowicz zgromadził znaczne siły i ruszył na ziemię małopolskie. Jego armia składała się z drużyny książęcej oraz posiłków bojarów halickich i wołyńskich. Możliwe, że towarzyszyły mu oddziały piesze z miast oraz tabor ze sprzętem oblężniczym. Według źródeł ruskich sam Roman miał prowadzić potężne wojsko całej Rusi przeciw Lachom. Późniejsze szacunki są ostrożniejsze. Historyk Artur Foryt ocenia liczebność armii księcia halicko-wołyńskiego na około 5 do 7 tysięcy zbrojnych. Były to siły imponujące na tle możliwości Piastów. Dla porównania, całe mobilizacyjne zasoby Polski piastowskiej szacuje się najwyżej na 20 do 25 tysięcy ludzi, lecz w praktyce nigdy nie udawało się zebrać choćby połowy takiej armii. W 1241 roku książę Henryk Pobożny w bitwie pod Legnicą wystawił 6 do 8 tysięcy wojów i była to jedna z największych armii, na jakie było stać podzieloną Polskę. Nic więc dziwnego, że w 1205 roku Leszek Biały i Konrad Mazowiecki mieli do dyspozycji dużo skromniejsze siły, zapewne najwyżej kilka tysięcy zbrojnych, jeśli nie mniej. Piastowscy książęta byli wówczas nastolatkami, więc realne dowództwo spoczywało w rękach doświadczonych wojewodów. Kronikarz Jan Długosz przekazał, że polskim rycerstwem dowodził w bitwie wojewoda mazowiecki Krystyn z Gozdawy. Choć przekaz ten może być późniejszą interpretacją dziejopisa, nie ulega wątpliwości, że właśnie Krystyn, stary krzyżowiec i wychowawca Konrada, należał do najbardziej doświadczonych wodzów po stronie polskiej. U boku Leszka walczyli też zapewne inni możnowładcy Małopolski, jak kasztelan sandomierski Jakub czy słynny wojewoda Goworek.
Książę Roman wyruszył z Rusi wiosną, prawdopodobnie na czele połączonych sił Halicza i Wołynia. Jego marsz przebiegał pomyślnie. Ruska kampania zaczęła się od oblężenia kilku polskich grodów. Według ustaleń historyków dwa ważne grody na pograniczu, Lublin i Łuków, zostały prawdopodobnie zdobyte przez Rusinów. Polskie załogi nie stawiały zdeterminowanego oporu. Leszek i Konrad unikali otwartej bitwy, cofając swoje oddziały za linię Wisły. Możliwe, że taka taktyka była celowa. Wycofując się w głąb kraju, młodzi książęta kupowali sobie czas na zebranie posiłków i jednocześnie wciągali przeciwnika coraz głębiej, z dala od jego baz. Roman mógł jednak odczytać to inaczej, jako przejaw słabości wrogów. Opór Polski zdawał się słabnąć, pisze Foryt. Zdobyto kasztelanie, oddziały lackie zostały spędzone za rzekę. Książę Halicko-Włodzimierski poczuł się pewnie, przekonany, że droga na Sandomierz, główny gród Leszka Białego, stoi przed nim otworem. Był to jednak złudny sukces. Roman najprawdopodobniej nazbyt zaufał swoim szpiegom. Donosili oni, że Polacy są daleko i nie zagrożą przeprawie przez Wisłę. Tymczasem za zasłoną szerokiej rzeki Leszek i Konrad gorączkowo mobilizowali siły, szykując zasadzkę.
Pod osłoną Wisły Leszek Biały i jego doradcy szykowali wojska zdolne powstrzymać napastliwego sąsiada.
Czytamy u Foryta. Od północy nadciągały już posiłki mazowieckie pod wodzą Konrada oraz prawdopodobnie wojewody Krystyna. Cały ten plan kontrataku, którego areną miała stać się przeprawa pod Zawichostem, trzymano w głębokiej tajemnicy. Roman nie wiedział, że polskie wojska szykują mu pułapkę. Sądził, że Piastowie skupią się wyłącznie na obronie odległego Sandomierza. Niewykluczone, że Leszek i Konrad celowo wprowadzili wroga w błąd, pozwalając szpiegom halickim uważać przeprawę za słabo strzeżoną. Wyobraź sobie teraz obóz ruskiego księcia nad brzegiem Wisły. Jest połowa czerwca 1205 roku. Roman ze swą armią dociera w okolice Zawichostu, miasteczka leżącego tuż nad szeroką Wisłą, około 20 kilometrów na północ od Sandomierza. Jest przekonany, że ma przewagę liczebną i taktyczną. Jak podaje jedna z kronik, rozbił obóz już 18 czerwca, w sobotę, nie spiesząc się z atakiem. Następnego dnia przypada niedziela 19 czerwca. Dzień święty, który w średniowieczu tradycyjnie nie sprzyjał podejmowaniu działań wojennych. Roman czuje się tak pewnie, że postanawia własnoręcznie przygotować przeprawę przez rzekę. Latopis Suzdalski zanotował, że książę odjechał z małą drużyną od reszty wojska, aby rozejrzeć się po okolicy. Nie dostrzegł w pobliżu polskich chorągwi, więc dał sygnał do przeprawy. Upewniony, że nigdzie nie widać nieprzyjaciela, w niedzielę 19 czerwca podjął się przerzucenia przez bród całego wojska.
Przeprawa przez Wisłę przebiegała powoli. Możemy sobie wyobrazić dziesiątki łodzi, tratew albo płytki odcinek rzeki, przez który przedostają się uzbrojeni mężowie, prowadząc konie. Roman Halicki znalazł się już na zachodnim brzegu wraz z bardzo niewielkimi siłami, podczas gdy gros jego armii wciąż obozowało po stronie wschodniej albo było w trakcie przeprawy. To był krytyczny moment. Najeźdźcy byli rozdzieleni przez rzekę. Nawet ci Rusini, którym udało się przeprawić z księciem, stali stłoczeni na wąskim przyczółku, zmęczeni przeprawą i niezdolni do boju. Brakowało tam miejsca, by rozstawić szyk, a grząskie, nadrzeczne łąki uniemożliwiały wykorzystanie ciężkiej jazdy. I właśnie wtedy, dokładnie w momencie, gdy Roman najmniej się tego spodziewał, do akcji przeszli Polacy. Roman Halicki z myśliwego stał się zwierzyną, obrazowo pisze Kantecki. Leszek Biały i Konrad Mazowiecki znajdowali się znacznie bliżej niż sądził najeźdźca. Ich wojska skryły się w pobliżu przeprawy, czekając na dogodną chwilę. Według tradycji polscy łucznicy zajęli pobliskie wzgórze, z którego mieli doskonałe pole ostrzału, zaś konnica ukryła się za zakolem rzeki, gotowa do szarży. Być może polscy zwiadowcy rozpoznali samego księcia Romana po jego bogatym rynsztunku i dostrzegli okazję, by odciąć go od reszty armii. Plan polskiego dowództwa zakładał zaskoczenie wroga w chwili, gdy połowa jego sił przeprawiła się i ugrzęzła na wąskim przyczółku. Dokładnie tak, jak się teraz stało. W uzgodnionym momencie rozległ się sygnał do ataku. Polscy rycerze ruszyli do szarży w zwartej kolumnie, z początku powoli, lecz rozpędzając się coraz bardziej na krótkim odcinku dzielącym ich od nieprzyjaciela. Możemy niemal usłyszeć w wyobraźni tentent kopyt i szczęk zbroi. Nagle jak grom uderzyli w zaskoczonych Rusinów z pełną siłą. Atak spadł na obóz Romana niespodziewanie. Jego żołnierze, stłoczeni i zmęczeni, nie zdołali utworzyć sprawnej linii obrony. Jak relacjonuje jedna z kronik, książę Roman w żaden sposób nie mógł prowadzić walki w tych warunkach. Zdezorientowane oddziały ruskie stawiły tylko krótki opór, a walka szybko zamieniła się w rzeź. Widok musiał być wstrząsający. Polski atak zepchnął przeciwnika w stronę rzeki. Rusinów ogarnęła panika. Ciasnota terenu i nagłość natarcia wywołały kompletny chaos. Część wojsk ruskich, odcięta na lewym brzegu, próbowała ratować się ucieczką.
Atakowani od południowej strony Rusini, nie mogąc uciekać ani na północ, ani na zachód, ze względu na mokradła i strome zawichojskie skarpy, musieli próbować odwrotu przez Wisłę.
Czytamy o dramatycznej sytuacji najeźdźców.
Nie trudno się domyślić, że większość z nich znalazła śmierć albo na brzegu, albo w nurtach rzeki. Część topiących się próbowała zapewne chwytać za burty łodzi i tratw, wywracając je wraz z ludźmi i końmi na pokładzie. Inni rzucili się wpław na drugi brzeg, byle dalej od siekących ich polskich mieczy. Sam książę Roman zorientował się, że wpadł w potrzask, lecz było już za późno. Próbował rozpaczliwie organizować obronę, lecz natłok wojska i brak przestrzeni manewru uniemożliwiły skuteczne działania. Moment później przyszła katastrofa. Polscy rycerze, rozgorączkowani pierwszym sukcesem, rzucili się w pościg za uciekającymi. Rozpoczęła się rzeź niedobitków, trwająca wiele kilometrów. Podobno ścigano wroga aż po gród Włodzimierz na Rusi. Ginęli nie tylko od polskich mieczy, ale też z rąk miejscowej ludności chłopskiej na terenach, przez które przemykali niedobitkowie. Ci, którym udało się dosięgnąć prawego brzegu Wisły, wpadali w ręce rozwścieczonych chłopów lub topili się masowo w rzece. Opisy kronikarzy podkreślają bezmiar klęski Rusinów. Jan Długosz z egzaltacją twierdził, że wskutek tej niesłychanej rzezi woda w Wiśle zmieniła barwę na czerwoną od krwi. Nawet latopisy ruskie nie ukrywają skali klęski. Według jednego z nich Rusini, którzy najpierw z butną przyszli miną, zostali w wielkiej liczbie ranni i zabici. Co więcej, w boju poległ sam Roman Halicki. Śmierć tak potężnego władcy w tych okolicznościach wstrząsnęła jego ludem. Ruski latopis odnotował krótko i z żalem.
W tym czasie książę Roman zginął z rąk Lachów nad Wisłą i wielki smutek ogarnął ziemię ruską. Opłakiwali go gorzko, gdyż był władcą potężnym, mądrym w boju i rządach.
Okoliczności samej śmierci Romana nie są dokładnie znane. Mógł zginąć w boju z ręki polskiego rycerza albo utonąć wraz z innymi. Jedna z późniejszych relacji sugerowała, że rozpoznano go i zabito podczas odwrotu, ale to już kronikarskie domysły. Faktem jest, że jego klęska była zupełna. Jak pisał Długosz,
Książę Roman z potężną armią całej Rusi dociera pod Zawichost, gdzie zostaje doszczętnie rozbity przez książąt Leszka i Konrada i ginie, a Polacy odnoszą wielkie zwycięstwo.
echo tej wiktorii odbiło się szeroko. Jeszcze wieki później pisano, że tak wielkiego triumfu nie pamiętano nad Wisłą od czasów dawnych, a w tradycji starcie to otaczała legenda niemal cudownego zwycięstwa.
Gdy opadł bitewny kurz, ukazał się rozmiar pogromu. Ruskie wojska praktycznie przestały istnieć. Niemal cała armia Romana poległa lub rozpierzchła się w nieładzie. Najeźdźca popełnił błąd, który zaciążył na losach regionu. Zginął władca, którego ambicje sięgały stworzenia nowego mocarstwa na Rusi. Roman Mścisławowicz, zwany przez potomnych Romanem Wielkim, właśnie w chwili swoich największych sukcesów padł ofiarą własnej brawury i nadmiernej pewności siebie. Razem z jego śmiercią rozsypały się sny o potężnym, zjednoczonym księstwie halicko-włodzimierskim, nowym imperium na wschodzie. Ziemia halicko-włodzimierska znów stała się obszarem polskich interesów i wojen domowych, zauważa Kantecki. Inaczej mówiąc, po zgonie Romana jego państwo pogrążyło się w chaosie walk o sukcesję. Osierocił on kilkuletnich synów, między innymi Daniela, przyszłego króla Rusi, a władcy ościenni, przede wszystkim Węgry i Polska, rychło wmieszali się w te spory, pragnąc obsadzić Halicz swoimi protegowanymi. Piastowie, uwolnieni od groźnego sąsiada, jeszcze przez kilkanaście lat próbowali odgrywać rolę arbitra w walkach o tron halicki. Nie musieli już jednak obawiać się brutalnej konkurencji ze wschodu. Zawichost przyniósł ogromne korzyści polityczne dla Leszka Białego i Konrada. Młodzi książęta zyskali sławę obrońców polskich ziem przed obcym najazdem. To zwycięstwo umocniło ich pozycję wewnątrz kraju, pokazali możnym i rycerstwu, że potrafią pokonać groźnego wroga zewnętrznego. Warto dodać, że Polacy zdobyli również bogate łupy po rozbitym wojsku halickim. Późniejsze kroniki wspominają o ogromnych skarbach przejętych po Romanie. Co prawda trudno oddzielić prawdę od przesady, ale zapewne w ręce Leszka i Konrada wpadły sztandary, uzbrojenie, może i kosztowności z książęcego obozu. Dla Polski z kolei bitwa pod Zawichostem stała się powodem do chwały. Starcie to uchodziło w średniowieczu wręcz za cudowne zwycięstwo. Bywa nazywane żartobliwie pierwszym cudem nad Wisłą, nawiązując do cudu nad Wisłą z 1920 roku, choć historycy przestrzegają przed dosłownym traktowaniem takiej retoryki. Niemniej już w średniowieczu przykładano do tej wiktorii ogromną wagę. Jej blask przygasł dopiero wraz z późniejszą o 200 lat bitwą pod Grunwaldem, która dopiero dostarczyła Polakom większych powodów do dumy. Długosz i inni kronikarze podkreślali, że pod Zawichostem rycerstwo polskie odniosło jeden z najwspanialszych triumfów w dobie rozbicia dzielnicowego. Rozbicie dosłowne armii rusko-halickiej pokazało, że nawet w wewnętrznie podzielonej Polsce drzemią siły zdolne odeprzeć zagrożenie z zewnątrz.
Warto wspomnieć o jeszcze jednym ciekawym aspekcie – symbolice religijnej i legendach, jakie narosły wokół bitwy. Walka rozegrała się, co odnotowano w rocznikach, w dzień świętych Gerwazego i Protazego, czyli 19 czerwca. Ci dwaj święci męczennicy, bliźniaczy bracia, uchodzili w średniowieczu za potężnych orędowników, patronów braterskiej współpracy i zwycięstw w imię wiary. Leszek Biały i Konrad byli braćmi, którzy właśnie wspólnie pokonali wroga. Czyż mogło to być przypadkowe? Kroniki podkreślające datę zwycięstwa zdają się sugerować, że opatrzność czuwała nad młodymi Piastami.
Podkreślenie przez źródła, iż do zwycięstwa doszło akurat w ten dzień, jest związane ze średniowieczną ideologią.
Zauważa badaczka Agnieszka Teterycz-Puzio, tłumacząc, że ówcześni widzieli w tym znaku patronatu świętych nad bitwą. Co więcej, wiadomo, że po zakończeniu kampanii Leszek Biały ufundował w Sandomierzu kościół pod wezwaniem świętego Protazego i Gerwazego, zapewne w podzięce za odniesione zwycięstwo, które przypisał ich wstawiennictwu. Tak przeplatały się w mentalności ludzi średniowiecza wiara i polityka, boska interwencja i rycerska odwaga. Bitwa pod Zawichostem zapisała się w historii jako triumf dramatyczny i krwawy. Wyobraźmy sobie rycerstwo brodzące w czerwonych od krwi wodach Wisły, unoszące miecze w geście zwycięstwa. Ten obraz przemawiał do wyobraźni kronikarzy przez stulecia. Choć od tamtych wydarzeń minęło ponad 800 lat, echo tej wiktorii pobrzmiewa w opowieściach o dawnych dziejach Polski. Była to niewątpliwie jedna z najważniejszych bitew z zagranicznym przeciwnikiem w epoce rozbicia dzielnicowego. Dzięki przemyślanej strategii, odwadze i odrobinie szczęścia Leszek Biały i Konrad Mazowiecki odnieśli zwycięstwo, które uchroniło ich dziedzictwo przed groźnym wschodnim sąsiadem. Brawura zgubiła Romana, a Polska odetchnęła z ulgą, jeszcze nie wiedząc, że blask tego triumfu przetrwa w annałach tak długo, jak długo pamięć historyczna będzie pielęgnować legendę nadwiślańskiej krwawej łaźni.